Lato mnie dołuje, naprawdę. Przyglądając się tym wszystkim idealnym ciałom na plaży, dochodzę do przykrego wniosku, że powinienem wreszcie zadbać o siebie. Wszyscy teraz ćwiczą z Chodakowską. Albo z tą pizdą ze Spice Girls. Mel B. Ja ćwiczę z Amy Winehouse. Data urodzenia mnie zobowiązuje, bo urodziliśmy się dokładnie tego samego dnia, czternastego września osiem trzy, z tą różnicą, że ona w Londynie, a ja w Koszalinie. Dlatego ja jeszcze żyję. Bo jestem Polakiem, a ją zabiły zaledwie cztery promile. Przeciętny Polak ma cztery promile prawie codziennie. Rano. Kiedy odwozi dzieciaki do szkoły. Szkolnym autobusem. Ogólnie to mam przejebane w życiu, rodzina się mnie wyparła, bo nie wierzę w Boga. No nikt nie chciał słuchać, że mam zajebisty dowód na to, że Bóg nie istnieje. Moją twarz. Bo zobaczcie, gdyby Bóg istniał, na pewno wyglądałbym jak Brad Pitt. Albo byłbym Bradem Pittem. Ale wyglądam jak Jacek Stramik. Hybryda Gustawa Holoubka i niedorozwiniętego orła. Ale to, że wyglądam jak Jacek Stramik, nie jest jeszcze najgorsze. Najgorsze jest kurwa to, że jestem Jackiem Stramikiem. trzydzieści lat bez pracy, bez dziewczyny, która niedawno zerwała ze mną umowę na czas nieokreślony. Przy tym złamała prawo, bo nie zgodziła się na trzymiesięczny okres wypowiedzenia. Przejebane, w dodatku miotam się w życiu jak wiewiórka targana rozwolnieniem i wątpliwościami. Wciąż nie mogę odnaleźć swojego miejsca na ziemi. Ostatnio bardzo poważnie zastanawiam się nad przeprowadzką do Afryki. Ze względu na niskie ceny, nie mam pracy, muszę ograniczać koszty życia. A ile może kosztować wynajem kawalerki w Afryce? Żarcie jeszcze bym rozdawał jedzenie. Podarowałbym jakiejś wiosce Snickersa albo małe lejsy. No może średnie, żeby nie wyjść na kompletnego chuja. I byłbym Bogiem. Mieszkańcy Afryki nie mają zbyt wygórowanych wymagań kulinarnych. Wyobrażacie sobie kuchenne rewolucje w Afryce? Wszędzie dookoła biegają wygłodzone półnagie dzieci z karabinami. Magda Gessler usiłuje ratować podupadającą restaurację w Mogadiszu. Myślę, że zmiana wystroju na niewiele by się zdała.
Pewnie dlatego, że jestem pesymistą. Jedyne, co mnie w życiu cieszy, to fakt, że istnieją ludzie, którzy mają jeszcze bardziej przejebane niż ja. Na przykład mój kolega kilka dni temu się obrzezał i to doświadczenie nauczyło go, że obrzezanie jest jak wszystko we wszechświecie. Ma dwie strony. Dobrą i złą. Może złą w ten sposób. Jeżeli chodzi o dobrą stronę obrzezania, to mój kolega nie musi teraz używać budzika. Codziennie budzi go ból porannej erekcji. Ale pozornie może wam się wydawać, że nic takiego złego. Obrzezanie może być nawet pomocne w niektórych czynnościach, na przykład seksualnych. Ale nie wiecie wszystkiego. Nie wiecie, że mój kolega ma solidnie przejebane, bo brak napletka to jest trzecia cecha, która łączy go z Żydami. Pierwsza, fundamentalna to taka, że Krzysztof, tak ma na imię mój kolega, jest Żydem. Dowiedział się o tym niedawno od ludzi, których przez całe życie nazywał rodzicami. Krzysztof przestał ich tak nazywać, bo przy okazji powiedzieli mu, że jest adoptowany. Przejebane, ale to jeszcze nie koniec, bo Krzysztof jest pedałem. To jest druga cecha, która łączy go z Żydami. Poprzez wspólnego wroga. No bo kto najbardziej nienawidzi Żydów i pedałów? Katolicy. Tu... Którzy udowadniają tym samym, jak bardzo pogubionymi są, pogubionymi są ludźmi. W końcu Chrystus był Żydem, a katolicyzm stanowi mocno pedalską rozrywkę, nie oszukujmy się. Każdy przykładny katolik ma obowiązek co najmniej raz w tygodniu wziąć do buzi od księdza. Ciało Chrystusa. Nikt nie precyzuje, którą jego część. Ale znając zakusy księży, obawiam się najgorszego. Było wiele prób likwidacji katolicyzmu, niestety żadna się nie powiodła. O wikingach mówi się, że to piraci północy. Katolicy są karaluchami ludzkości. Prawdopodobnie przeżyliby nawet wybuch bomby atomowej eksplodującej pięć centymetrów przed ich twarzami. Po wszystkim otrzepaliby się tylko i z właściwym sobie poczuciem wyższości poszli zamówić mszę dziękczynną za to, że oni przeżyli, a reszta nie. Katolicy to chuje. Wam może się wydawać, że ja jestem chujem, ale ja jestem tylko człowiekiem głęboko skrzywdzonym przez moją byłą dziewczynę, która po pięciu latach związku wyjawiła mi, że kiedy pierwszy raz uprawialiśmy, uprawialiśmy seks, miała okres. Teraz znowu pozornie może wam się wydawać, że nic złego, okres, można się umyć po wszystkim i wrócić do normalnego życia. A nie wiecie, że ona była trochę młodsza ode mnie. Właściwie jest, bo jeszcze żyje. Niestety. Ja myślałem, że jestem jej pierwszym partnerem seksualnym, że źródło tej krwi było inne. Do tej pory miałem wysokie mniemanie o sobie. Z miesiąca na miesiąc żyłem jak człowiek miesiąca. Teraz koledzy przezywają mnie człowiek miesiączka. Wiecie, kto wymyślił ten przydomek? Krzysztof. Nie dość, że Żyd i pedał, to jeszcze złośliwa kurwa. Dzięki bardzo. Trzymajcie.